Syneczku mój.
Nie. Nie dołączę do ciebie! Jestem Jedi, jak mój ojciec przede mną!
To niefortunne. Dla ciebie. O!
Ała! Ojcze, pomóż mi, proszę! A! Ała!
Nie, synku!
O!
Zapłacisz za te wszystkie lata!
Ty głupcze.
O nie! Ale ty potężne ciosy zadaję! A!
Dobrze wiesz, że nie masz ze mną szans.
Zapomniałeś chyba, kim jestem! Ja jestem wybrańcem! To koniec, teraz ja mam high grounda!
Nie, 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 nie!
Synku, idziemy przynieść pokój i odbudować zakon Jedi.